No siemano, siemanko, z tej strony KREIVER. Nie zapomnijcie chcieć tu suba wraz z dzwoneczkiem. Zostawcie również łapkę w górę. No i co? Intro! Dobra, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na mapie parkour. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, bo ja i mapa parkour tak trochę dziwnie. Jakby macie tu godzinę, o której to nagrywam, jest to 15:25. Nie wiem, kiedy to wrzucę, najprawdopodobniej 16, tak? Bo ja to raczej opublikuję na premierę, nie? Jak ostatni filmik. Tak gdzieś 16, 16:15. Ostatni film wleciał o 16:15, ale pamiętajcie, że ja czas do wypuszczenia odcinka mam aż do 18:30. Więc zacznijmy. Tu mamy start. Adventure mode tutaj. Zrobione przez Mr. Pro.pl. Zasady. Nie cheatuj, używaj Adventure Mode. Difficult Peaceful. Dobra, mam Peaceful. Co tu jest? Tu jest? No tu chyba nic nie ma. Co mam tu? Też nic tu nie ma. To start. Okej. Czekajcie, bo ja tutaj nie mam sterowania mojego. Sorry, że ja mam takie coś na R, ale mi wtedy jest lepiej biegać niż na Shift. Ha! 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 Mam bliżej do palców po prostu. No. Teraz tam prawdopodobnie. Teraz to pisać. Okej. Okej. Kolejny parkour. Teraz tutaj. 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 I tutaj. Teraz po kaktusikach. Tylko że na tych kaktusikach są dywany. Raczej nie będzie to trudna mapa. Teraz taki nether. Dobra, wchodzimy. O! Ciekawe.
Tu? Okej, pominąłem chyba jeden skok. Fajnie, cieszę się. Kurde! Nie umiem po takich cieniutkich bloczkach skakać, co się raz... Patrzcie, stoję? Ruszę się. Spadam. No właśnie, o to chodzi. Dobra, przepraszam. To zdecydowanie była pomyłka. He, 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 he. Ty, my tam byliśmy na początku samym. Tam było takie coś. Tam jest ten start. Co teraz mam zrobić? U? Co jest? O cholepciaki. Co ja mam zrobić? A tu. Nie wiedziałam na początku, co zrobić. Dobra. Tyle! Dziękuję za granie. To było bardzo krótkie. Ile ten odcinek trwa? 5 minut. To słuchajcie, dzisiaj wróci jeszcze jeden, bo nie mam jak to zrobić. Dzisiaj postaram się wrzucić jeszcze jeden odcinek zaraz po tym. Także do zobaczyska, trzymajcie się. Naura!